Ada Fijał odpowiedziała Annie Powierzy. Zareagowała na jej wyzwanie. Nie mogę stchórzyć. Ada Fijał odpowiedziała Annie Powierzy na instagramowe wyzwanie. Aktorka znana z Klanu, Anna Powierza, wystąpiła w cyklu Ady Fijał, gdzie zaprezentowała swoje stylizacje, stawiając na wygodę i kolory. Po programie Fijał ostro skomentowała modowe wybory koleżanki, porównując je do nieudanej randki na Tinderze. Powierza uznała to za atak i na Instagramie zaprosiła Adę do swojego świata, rzucając jej wyzwanie wspólne bieganie, gdzie wygląd nie ma znaczenia. Ada Fijał szybko odpowiedziała, przyjmując wyzwanie i żartując, że nie może się wycofać pod pretekstem kontuzji ego. Dodała również apel do internautów o dystans i poczucie humoru w social mediach, podkreślając, że nie wszystko musi być traktowane śmiertelnie poważnie. Konflikt przerodził się we wzajemne wyzwanie, które fani obu aktorek będą z pewnością śledzić. Czy to koniec zabawnej wymiany zdań między aktorkami? Raczej nie. Fani obu gwiazd z zaciekawieniem obserwują rozwój sytuacji i zastanawiają się, czy wspólne bieganie faktycznie dojdzie do skutku. Tymczasem Ada Fijał pokazała, że potrafi podjąć wyzwanie z humorem. A Anna Powierza, chociaż poczuła się dotknięta, nie unika konfrontacji i z dystansem odnosi się do całej sytuacji. To internetowy pojedynek, który dodaje kolorytu codziennym social mediom, pozostając jednocześnie w granicach dobrej zabawy. Nie wiadomo jeszcze, jak zakończy się ta nietypowa wymiana zdań, ale jedno jest pewne: zarówno Anna Powierza, jak i Ada Fijał potrafią podejść do sytuacji z humorem. Ich interakcja w mediach społecznościowych pokazuje, że nawet różnice w podejściu do stylu czy życia mogą być punktem wyjścia do kreatywnej wymiany. Fani czekają na kolejny krok obu aktorek, a sama dyskusja stała się idealnym przykładem na to, jak dystans i luz mogą zaskakująco połączyć ludzi w cyfrowym świecie. Czy bieganie dojdzie do skutku? Czas pokaże.